Era wodnika. Większość z Was była już bardzo zaawansowana, kiedy się inkarnowała. Moi drodzy, Boży plan rzeczywiście istnieje i kiedy wpadacie w strach, to skupcie się na prawdziwej rzeczywistości, a nie na jej trójwymiarowych interpretacjach. W życiu każdego człowieka przychodzi taki moment, kiedy musi dokonać wyboru pomiędzy akceptacją i przeżywaniem tego, co prawdziwe, lub przeżywaniu iluzji. Ludzka istota to tylko ciało i krew, podlega wszystkiemu, co oferuje trójwymiarowy świat. Chorobom, niedostatkowi, przemocy, cierpieniu i czemu tam jeszcze. Czy Bóg jest człowiekiem w niebie, który osądza i karze, u którego musicie błagać i wypraszać swoje dobro? Te przestarzałe koncepcje życia na ziemi powinny stać się już przeszłością. Stan ludzkiej świadomości pozostaje w stagnacji, gdy trwa on jedną nogą w rzeczywistości, a drugą w hipnozie trójwymiarowej wiary. Bo ludzie nie wiedzą, że w rzeczywistości są już boscy i kompletni. Zorganizowane religie nauczają, że człowiek to nic więcej niż grzeszny robak w ziemskim prochu, którego trzeba zbawiać, że bycie szczęśliwym na ziemi jest grzechem, cudzysłów, że cierpienie jest miłe Bogu i że szczęście przychodzi dopiero po śmierci, jeśli przestrzegasz przykazań. Doprowadziło to świat do krytyki i potępień. Wyjście poza ramy tego stanu to podróż, w której jest każdy człowiek, czy to się komuś podoba, czy też nie. Podróż, której nie da się uniknąć, niezależnie od tego, jak długo on będzie ją odkładał. Nie możesz się cofnąć w swojej ewolucji i przenosisz poziom osiągniętej świadomości w każde kolejne życie. Większość z was już było bardzo zaawansowanych, kiedy się wcieliliście, więc łatwo było wam się przyłączyć do fal oświeconych istot pomagających w tym procesie wniebowstąpienia. Starajcie się nie angażować nadmiernie w emocje trójwymiarowych problemów. Po prostu kontynuujcie spokojnie utrzymywanie światła, które sprawia, że jesteście jak latarnia morska dla wysokiej energii podczas wykonywania zwykłych czynności. Po prostu żyjcie i bądźcie w boskiej prawdzie jedności, a wtedy dokonacie tego, po co tu przyszliście. Błogości wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.